Przyroda, zawody, technika, wartości. Kocham Przedszkole. Multiedycja. Poznaj plansze, które pokochasz. Cztery zestawy po dwadzieścia sześć plansz w formacie A jeden. sto cztery tematy zilustrowane atrakcyjnymi zdjęciami i grafikami. dwieście osiem instrukcji lepienia z plasteliny i rysowania krok po kroku. trzysta dwanaście zasobów multimedialnych pod kodami Q R. Plansze Kocham Przedszkole to wyjątkowy materiał edukacyjny, który inspiruje treścią, fascynuje formą i pogłębia wiedzę dzieci o świecie. Kocham Przedszkole. Przyroda. Wspieraj rozwój wiedzy o zwierzętach i roślinach, kształtuj postawy prośrodowiskowe. Kocham Przedszkole. Zawody. Realizuj zadania z zakresu preorientacji zawodowej. Kocham Przedszkole. Technika. Rozwijaj wiedzę o wynalazkach i sposobach wytwarzania przedmiotów codziennego użytku. Kocham Przedszkole. Wartości. Kształtuj postawy prospołeczne. Rozwijaj wiedzę o Polsce i świecie. Skontaktuj się z konsultantem W S I P i poznaj nową ofertę do wychowania przedszkolnego, a w niej Kocham Przedszkole. Plansze, które pokochasz.